Że tego oni są.
Szanowni Państwo, no a na zakończenie jeszcze chcę bardzo, bardzo serdecznie podziękować dla Wasilkowskiej Policji i dla komendanta wojewódzkiej policji w Białymstoku i dla komendanta tutaj, że zabezpieczyli teren, że cztery radiowozy się kręciło, się pilnowało mnie. Z całego serca dla nich dziękuję. I dziękuję dla komendanta, że tak pięknie było spotkanie, bez żadnego szumu, spokojne, bez żadnego alkoholu, bez żadnego niczego. O takie spotkanie tylko trzeba organizować. Takie tylko spotkania, że nie trzeba alkoholu, nie trzeba pić, nie trzeba rozmawiać. Kulturalnie porozmawiamy sobie na podwórku, na świeżym powietrzu. Normalnie się porozmawialiśmy sobie, podyskutowaliśmy sobie o tym, o tym, o tym, o rzece, o zalewie, o warsztacie podyskutowaliśmy i sobie każdy poszedł do swojego chałupki. I za to dla młodzieży z całego serca dziękuję, dla Wasilkowa i dla ludzi dorosłych, i dla młodzieży, jeszcze raz z całego serduszka dziękuję dla nich, że tak się zachowała pięknie. Tak powinno się zachowywać. Tak powinno być w Białymstoku się zachowywać, tak powinno wszędzie się zachowywać. Tak powinno od A do Z się zachowywać, żeby nie było buntów, żeby nie było ani niczego, tylko tak to powinno się zachowywać.